Hej, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się tematyką smokey eye. I oczywiście zrobię ten makijaż, który mam na sobie, więc jeżeli Wam się podoba, to odsyłam Was dalej. Ale jeżeli chodzi o całą ogólną tematykę tego odcinka, skupię się na tym, jak w najprostszy sposób zrobić idealne przejście kolorów od ciemnego do jasnego. Póki nie znałam tej metody, nie wyrobiłam sobie tej metody, robiłam to wszystko w odwrotny sposób i zawsze wyszło coś nie tak, zawsze wyszły jakieś plamy, coś było niedoblendowane, coś się rozłaziło, więc jeżeli macie problem ze smokey eye, to mam nadzieję, że ten filmik Wam się przyda. Makijaż zaczynam od mojej nowej ulubionej mieszanki, czyli podkładu Inglot HD z rozjaśniaczem NYX w odcieniu białym. Jest to kolejny podkład, który świetnie współgra z tym rozjaśniaczem białym z NYXa. Nie miałam jeszcze rozjaśniającego produktu, który by działał i ładnie komponował się z konsystencjami tak wielu innych podkładów, więc naprawdę jeżeli będziecie kiedyś w Warszawie, to musicie go kupić koniecznie. Przechodzimy do korektora i tutaj korektor z Catrice, również zmieszany z rozjaśniaczem z NYXa. W tej kwestii nic się u mnie nie zmienia, od kiedy spróbowałam tych produktów zmieszanych razem i raczej długo się to nie zmieni. Rozcieram pędzelkiem Glam Brush O8 i od razu przechodzę do bazy pod cienie, czyli cienia w kremie Maybelline Color Tattoo. Wklepuję go palcem w większej ilości na środek powieki i rozcieram za pomocą pędzelka, którego wcześniej używałam do korektora. Do przypudrowania użyję pudru firmy Inglot, tego, którego zawsze używam, ale tutaj mam wersję rozkruszoną z tych wszystkich pudrów, które już pod koniec mi się pokruszyły. Rozdrabniam je na jak najdrobniejszy maczek i przekładam właśnie do takiego pojemnika. W tym momencie robię z nich tak jakby puder sypki i również świetnie się sprawdza, więc to Wam polecam robić, żeby nie marnować produktu. Teraz używam oczywiście pędzelka 4SS Inglota. Muszę Wam powiedzieć, że nie wiem, czy nie lepiej używa mi się go właśnie w formie sypkiej. Pudruję też dokładnie powieki, żeby następnie nakładane cienie się dobrze blendowały. To bardzo ułatwia pracę na powiece. Teraz za pomocą większego pędzelka pudruję całą resztę twarzy bardzo delikatnie. I teraz od razu, jak już zajmuję się twarzą, wezmę puder do konturowania. Jest to Makeup Geek Breakup, czyli chłodny, bardzo jasny brąz. Konturuję nim policzki.
I od razu przechodzę do różu, nakładam go tym samym pędzelkiem. Jest to róż Makeup Geek Blind Date. Dzisiaj konturuję twarz troszeczkę mocniej, ponieważ zaraz będę robić bardzo mocny makijaż oka. Więc nie chcę, żeby konturowanie się straciło. Teraz mogę przejść do szybkiego zaznaczenia brwi. Zrobię to za pomocą cienia firmy Golden Rose w kolorze 104. I teraz przechodzę sobie do makijażu oka i zacznę go od różu firmy Makeup Geek również, nazywa się Bliss. Jest to taki piękny, jasny, delikatnie brzoskwiniowy kolor. Nakładam go w załamaniu powieki, żeby ją ładnie ocieplić. Jak widać, on jest bardzo mocno napigmentowany. Nie dobierałam tutaj cienia, a możecie zobaczyć, jak mocna jest już pigmentacja. To samo po drugiej stronie. Teraz cieniem Narciso firmy Nabla Cosmetics zaznaczę mocniej załamanie powieki. Używam tutaj pędzla Maxineczki numer 5. Wchodzę również w zewnętrzny kącik, żeby przyciemnić tę przestrzeń, żeby tutaj ładnie zamknąć ten zewnętrzny kącik. I robię tutaj cały czas koliste ruchy, ponieważ tutaj te koliste ruchy fajnie rozetrą mi zewnętrzny kącik. Nie będę miała tutaj żadnej ostrej linii, ponieważ dzisiaj nie zależy mi na kocim oku. Nakładam ten brąz również niżej na powiekę ruchomą, ponieważ tutaj będzie jeszcze ciemniej i zależy mi na tym, żeby zapobiec prześwitom, które mogą wystąpić tutaj w załamaniu. I z doświadczenia muszę Wam powiedzieć, że nauczyłam się na sobie, że kiedy staram się zrobić smokey eye idąc od najciemniejszego koloru do najjaśniejszego, to zawsze wyjdzie mi coś nie tak. Jakaś plama, coś źle rozetrę, będzie to widoczne na zdjęciach i nigdy nie wychodzi mi to dobrze. Natomiast kiedy idę od najjaśniejszego koloru i stopniowo przyciemniam, w tym momencie mam pewność, że wszystkie te przestrzenie powieki są dobrze pokryte cieniami.
Stopniuję sobie warstwy poprzez przyciemnianie i w tym momencie mam tak jakby większą kontrolę nad tym smokey eye i efekt mi się wtedy bardziej podoba. Takie smokey eye też moim zdaniem jest łatwiejsze do zrobienia od tych na podstawie czarnej kredki, przykładowo roztartej, ponieważ ja mam problem z roztarciem dobrym kredki i wiem, że większość z Was również ma, więc jeżeli nie umiecie właśnie zrobić smokey eye w tej wersji od najciemniejszego do jaśniejszego, to spróbujcie odwrotnie, tak jak ja to dzisiaj robię. Teraz potrzebny jest mi jeszcze ciemniejszy cień i idę tutaj w takie fioletowe brązy. Ten cień to Nabla Mimesis. I również biorę pędzel Maxineczki, ten, którego używałam przed chwilą, i staram się jeszcze mocniej przyciemnić przestrzeń samej ruchomej powieki i delikatnie wejść z tym przyciemnieniem w załamanie. To da nam ciekawe przejście pomiędzy tym ciepłym kolorem ponad załamaniem, a tym najintensywniejszym, który będzie za chwilę na powiece ruchomej. Teraz mogę przejść do jeszcze ciemniejszego cienia w podobnej kolorystyce z palety Kobo matowej piątki. Jest to przedostatni cień. I teraz zależy mi na tym, żeby dobrze pokryć tutaj całą przestrzeń powieki ruchomej. Teraz delikatnie rozcieram go, idąc w kierunku załamania. Nie chcę zniszczyć tego efektu rozcierania ponad załamaniem, więc muszę pamiętać, żeby nie wyjść z tym najciemniejszym cieniem powyżej załamania. Dlatego teraz mogę wrócić na chwilkę do tego wcześniejszego cienia Nabla, nabrać go na pędzel i wypełnić tylko i wyłącznie tę przestrzeń przy załamaniu powieki. W pogotowiu zawsze pędzel do rozcierania, żeby rozetrzeć dobrze wszystkie granice. Przez to, że stworzyłam już tą bazę, to roztarcie ponad, teraz wystarczy pędzelek, którego używałam wcześniej do rozcierania i wtopienie tego ciemnego koloru w to, co powstało wcześniej. To jest najbanalniejsze moim zdaniem tworzenie przejścia, idealnego przejścia kolorów przy smokey eye. Możecie tutaj zrobić gradient jakichkolwiek odcieni chcecie i zawsze wychodzi to dobrze.
Teraz od razu przejdę do powieki dolnej, gdzie zacznę od tego najciemniejszego koloru, którego używałam na powiece ruchomej. Nałożę go przy samej linii rzęs, jak najbliżej się da, pamiętając również tutaj o zewnętrznym kąciku, żeby dobrze połączyć to z tym, co dzieje się u góry. Pędzelek, którego teraz używam, to Sigma E20. Niesamowicie łatwo się nim pracuje, o wiele łatwiej niż pędzelkiem kulkowym. Teraz wracam do cienia Nabla Cosmetics, który nazywa się Mimesis. Tutaj dokładnie powtarzam to, co zrobiłam u góry, czyli zaczęłam od najciemniejszego cienia, teraz przechodzę przez ten troszeczkę jaśniejszy fiolet i wykończę to ciepłym kolorem, który jest ponad załamaniem. Czyli wracam do różu firmy Makeup Geek, który nazywa się Bliss i za pomocą pędzelka kuleczkowego delikatnie rozcieram granice. Mogę wrócić do najciemniejszego cienia, żeby poprawić zewnętrzny kącik, żeby tutaj wszystko było dobrze roztarte. I zawsze przyda się w tym miejscu również miotełka, która ładnie rozetrze ten ostatni dymek. Teraz potrzebna jest mi biała kredka. Mam tutaj kredkę firmy Avon z serii Color Trend, którą uwielbiam i serdecznie Wam ją polecam, ponieważ jest świetna, jakościowo i bardzo tania. Nakładam ją na linię wodną, żeby zrobić tutaj mały kontrast i żeby to oko nie było takie bardzo, bardzo ciemne, intensywne. Jeżeli chcecie, żeby oko było bardzo, bardzo intensywne, to zawsze możecie nałożyć tutaj czerń bądź brąz. Jeszcze wykorzystam na chwilkę tą kredkę, żeby rozjaśnić odrobinkę wewnętrzny kącik. Teraz biorę pędzelek, którym rozetrę. To spowoduje, że ten kontrast białej kredki na linii wodnej nie będzie taki oczywisty, ponieważ dodaje właśnie akcent w wewnętrznym kąciku, który zbalansuje całość. I oczywiście jeżeli lubicie matowe makijaże, to możecie zostawić to na tym etapie, ja jednak zagram tutaj jeszcze brokatem. I brokat, którego używać będę dzisiaj, jest to Dazzle Shadow, czyli sprasowany brokat firmy MAC i nazywa się ten odcień I Like to Watch.
Biorę sobie płaski pędzel Zoeva, już Wam powiem, jaki to jest numer, 234. Spryskuję go płynem do utrwalania makijażu firmy Inglot i nabieram cień. Dokładnie strzepuję drobinki, które się nie przykleiły i nakładam ten cień na środek powieki, starając się uzyskać największe skupienie przy linii rzęs na środku i delikatnie rozetrzeć to do góry i na boki, żeby tutaj powstało takie halo. To samo na drugim oku. Wracam do pędzelka, którym nakładałam ciemny cień i delikatnie zacieram granice. Teraz w ten sam sposób nakładam ten brokat na środku dolnej powieki, żeby zbalansować górę z dołem. Używam tutaj kuleczki Zoeva 230. Mogę wejść nawet z brokatem delikatnie w kształt, powiedzmy, takiego klauna, coś w tym stylu, żeby tu coś ciekawego się zadziało na dole. Teraz podkręcam i zaraz wytuszuję rzęsy. I w tym przypadku przy makijażu, w którym nie postawiłam na kreskę, fajnie sprawdzi się metoda doklejania rzęs od dołu i dokleję tutaj moje sprawdzone przy tej metodzie Ardell Wispies. Czekam chwilę, aż klej zaschnie i doklejam od spodu. Rzęsy mam doklejone, prezentują się tak i teraz w makijażu dodałabym jeszcze delikatnie w załamanie czegoś różowego, jakoś mam taką ochotę na to. I użyję cienia firmy Makeup Geek Fashion Addict i nałożę go delikatnie tutaj, powyżej załamania w zewnętrznej części oka. Wydaje mi się, że teraz całość jest bardziej spójna z tym fioletem, który wylądował w załamaniu. Oko mamy skończone, zostało mi wykończenie całego makijażu twarzy. I co ostatnio lubię robić w każdym makijażu, czy to naturalnym, czy mocnym, to domalowywanie sobie piegów. Mam wrażenie, że makijaż wtedy wygląda bardziej fikuśniej i cera wygląda jakoś tak bardziej zdrowo. Lubię to ostatnio u siebie, więc do tego celu użyję kredki Brow Wiz Anastasia Beverly Hills w odcieniu, już Wam powiem, Ash Blonde. I za pomocą takich okrągłych ruchów maluję różnej wielkości piegi w byle jakich kształtach, byle jakich miejscach.
Piegi domalowane, przechodzę teraz do rozświetlacza Merluminizer firmy The Balm. Na szczyty kości policzkowych. Łuk Kupidyna. Delikatnie nad brwią i powyżej brwi. I teraz jeśli chodzi o usta, kompletnie nie wiem, co tu nałożyć i zastanawiam się, czy nie nałożyć tego bardzo chłodnego koloru Golden Rose. Zobaczę, jak to będzie wyglądać i uznam, czy zostaje, czy nie. Najpierw konturówka Inglot 318. I teraz nakładam pomadkę matową Golden Rose w kolorze 10. Czyli tego trupka, którego się albo kocha, albo nienawidzi. Ja chyba jednak go nienawidzę. U siebie totalnie mi się nie podoba, już go zmywam. Nie czuję tego koloru, jest dla mnie za chłodny. Ja lubię chłodne odcienie, ale ten jest za chłodny. I tamten kolor jakoś nie pasował mi na ustach, więc użyję mojego zaufanego błyszczyka firmy Avon. Nazywa się Renewing Rose. Jest to mój ukochany błyszczyk, jeżeli chodzi o takie nudziakowe, neutralne usta. Makijaż mogę uznać za skończony. Mam nadzieję, że te moje triki dotyczące tworzenia smokey eye Wam się przydadzą. U mnie jest to najłatwiejszy sposób, więc spróbujcie, jeżeli macie problem ze smokey eye i dajcie znać, czy wyszło Wam lepiej niż w odwrotny sposób, czyli od ciemnej bazy do najjaśniejszej. Bardzo dziękuję za oglądanie, zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco z moimi filmami i do następnego odcinka. Buziaczki, pa pa!